Siemka widzowie, w dzisiejszym odcinku wam pokażę, co się zmieniło u moich e, gołębi i królików, to więc e, e, najpierw przejdziemy do królików. Tak tutaj tak, tak się im zmieniło. Już u, urosły. Prawdopodobnie, bo my tutaj sprawdzaliśmy z dziadkiem, e, są tutaj trzy samiczki, ale o ten taki siek, ten biały, to on skacze po nich, to może będzie samiec. Tutaj są od mojego brata, tutaj jest ta stara samica. Ona już miała młode dwudziestego ósmego sierpnia, tylko ja, ja, ja wam je zaraz pokażę, bo są w innym miejscu. Są one tutaj w chlewie u gołębi. O, tutaj są. Teraz tu mają dużo miejsca. O, i tutaj też niekiedy przełażą i, i, i ja nie wiem jak. Tak wyglądają. Ich jest siedem i od porodu żaden nie odpadł. Było siedem i zostało siedem. O. I zamknę. Tutaj są dwa jajka. O. Tutaj, kiedy się wykluły, kiedy będą lęgi. Tutaj nic nie ma. Tutaj jest jedno jajko i on, i ono się dzisiaj wykluło. I tutaj datę wyklucia macie. I on, te jajko będzie po e, czarnym samcu i po białej samicy. I tutaj też jest jedno jajko. Ona akurat wczoraj, bo ja to nagrywam dwudziestego siódmego listopada. Tutaj. Tak jajko jest po takiej, e, po czarnym samcu i po takiej e, czarnej e, siece.
Tutaj w tych budkach nic nie ma. No nawet zobaczę. Nic nie ma. O. No i tutaj są króliki. Te, te młode. No. I tak. Nic na razie nie zdechło z królików. Jest ich wszystkich trzynaście. A, a gołębi to to jest trzydzieści sześć. Tutaj w chlewie. Bo, bo na strychu ich, ich jest gdzieś około sto czy siedemdziesiąt, nie wiem. No, tak to wygląda. No to jak wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale. To cześć.